Polujący na drapieżniki Shlep został zbanowany na platformie po latach kręcenia filmów, które doprowadziły do wielu aresztowań. Roblox twierdzi, że jego praca naruszyła zasady przeciwko działaniom strażników, podczas gdy Shlep twierdzi, że jest karany za ujawnianie kwestii bezpieczeństwa.
Within the last year, me and my team have gotten 6 predators arrested within the Roblox community. Almost all of them have admitted to doing this before to other Roblox users.
Oczywiście oświadczenie Robloxa także się pojawiło, ale wiele ono nie zmieniło, typowo PR-owa zagrywka pod to, żeby jakkolwiek się odnieść do sprawy, bo już w pierwszych dniach afery, nawet gdy nie została ona wyjaśniona do końca, Roblox również stracił miliardy, jak chodzi o wartość ich firmy. Co jak na tak wielką platformę może stanowić naprawdę duże zagrożenie, mimo że w grę oczywiście wchodzą jeszcze większe kwoty. Ze względu na to, że ich wizerunek również naprawdę ucierpiał, a po takich sytuacjach od razu zaczęły działać rządy różnych krajów, które skutecznie blokują Robloxa na danych terytoriach. I na przykład już w tym momencie Roblox kilka dni po całej aferze został zbanowany w Katarze. Co lepsze, Roblox dostał oczywiście również liczne pozwy. Jednym z nich jest ten z Luizjany. A po dalszą część tego newsa i więcej tematów oglądaj pełny odcinek z newsów już na moim kanale i subskrybuj, żeby być na bieżąco.